Szczęśliwy mąż, który ma dobrą żonę, liczba dni jego będzie podwójna. Dobra żona radować będzie męża, który osiągnie pełnię wieku w pokoju. Dobra żona to dobra część dziedzictwa i jako taka będzie dodana tym, którzy się boją Pana. Wtedy to serce bogatego czy ubogiego będzie zadowolone i oblicze jego wesołe w każdym czasie. Wdzięk żony rozwesela męża, a mądrość jej orzeźwia jego kości. Dar Pana, żona spokojna. I za osobę dobrze wychowaną nie znajdziesz nic na zamianę. Wdzięk nad wdziękami, skromna kobieta. I nie masz nic równego osobie powściągliwej. Jak słońce wschodzące na wysokościach Pana, tak piękność dobrej kobiety między ozdobami jej domu.
Don't worry, you will find me when you need me. I am watching you. Don't worry, you will find me when you call me. I am listening.